O rany boskie. Niemcy!
Do tego doszło. Na wschód idą.
Niemcy, proszę pana, no Niemcy! Oddajcie nasze obrazy po 1939 roku, a przed 1945 wywiezione. Te zabytki kultury polskiej są w magazynach niemieckich muzeów. Trzeba oddać. Wtedy możecie mówić o tym, że zamknęliśmy okres tego bydlaka Hitlera.
Będzie z nas dumny nasz drogi wódz.
Zapłaćcie kontrybucje wojenne po II wojnie światowej, odszkodowanie za Warszawę, odszkodowanie za wysadzoną w powietrze Warszawę, dom po domu.
Ty bandyto jeden, trucicielu!
Faszysta jeden, ty!
Niemcy zawsze nas wyrolują. Tylko pod Grunwaldem raz udało się. A potem już przegrywaliśmy wszystko. I u siebie, i na wyjeździe.
Jeszcze Polska nie zginęła. Niech żyje Polska!